Ciekawe.
Masz telefon, synku, jakiś?
Tatku, mam trzy.
Odbieraj.
Proszę cię bardzo. Dobry wieczór.
No.
Tak.
Dobry wieczór.
Dobry.
<clears throat> Chwilunia, chwilunia, tu się przy, muszę przyłączyć, jestem już. Yy, mówi, pozostanę anonimowy, nie, nie, nie Szczepan z Wielkiej Brytanii.
Ale wiesz co, przedstaw się normalnie, żebyśmy zrozumieli, kto dzwoni.
Nie Szczepan. Nie Szczepan. <laughs> No.
To Szczepan niech będzie.
Wymyśl coś!
Jak?
Możecie mówić Szczepan, zostanę anonimowy. Dzwoni z Wielkiej Brytanii.
Cześć, witaj.
Pracuję w Amazonie.
O kurwa.
No i były takie akcje z maskami, bo ponieważ tutaj wszystkie restrykcje są praktycznie zdjęte, ale miejsca pracy nadal próbują tam coś forsować.
Coś ty. No.
Miałem stycję. I na całe szczęście jest y, tak, że y, przyszedłem do pracy bez maski, oczywiście wielka panika i zostałem zawieszony. Na pełnopłatnym wiszę już od dwóch miesięcy, nie wiedzą, co z tym fantem zrobić, bo zwolnić mnie nie mogą.
<laughs> Zaraz, czekaj, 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 kamrat, czekaj. Y, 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 nie chcą, y, y, nie chcą, żebyś pracował, tak?
Nie chcą mnie widzieć w zakładzie pracy.
Dają ci, dają ci kasę za darmochę, tak? Że nic nie robisz?
Tak. Siedzę w domu.
Ty kur, kurde, to powiem ci tak. Uwaga, uwaga, kamratki i kamraci. Oto nasz kamrat z Wielkiej Brytanii, pierwszy, który zrobił w chuja Amazona. <laughs> Po...
Chyba nie pierwszy.
Jak to nie pierwszy?
No nie, chyba nie pierwszy.
Ale no.
No dobrze, to jeden z pierwszych, jeden z pierwszych, znaczy siedzi w domu dwa miesiące, Amazon mu becaluje kasę i Amazon się boi, co ma zrobić, bo tak, nie może go wypierdolić z roboty, bo kamrat Nieszczepan pójdzie do sądu i wygra w sądzie, tak?
Chyba nie pierwszy. No ale sto procent.
I zażąda odszkodowania.
Tak.
Więc słuchaj, ile to jeszcze może trwać?
To znaczy... To znaczy... Nie wiem, <laughs> nie wiem. Oby do emerytury.
<laughs> Kurwa. Czyli słuchaj, wiesz co będzie szczytem bezczelności? Jak będziesz na tym takim stanie, że nic nie będziesz robił i będą ci płacić, oficjalnie jeszcze poprosisz o urlop płatny. <laughs>
Nie, ja wam powiem, co jest szczytem bezczelności.
Za jakiś czas w ogóle zapomną. Pensji, to jest taka firma, że wiesz, zapomną o tobie,
Szczytem...
I będę mu płacić.
pensja będzie szła, tak? A nikt nawet nie będzie wiedział, że wpaść na pomysł, czy on w ogóle istnieje. Jeszcze będziesz dostawał nagrody.
Nie, ja wam, ja wam powiem, co jest szczytem bezczelności.
No.
To, że ja sobie drugą pracę znalazłem.
Nie, to jest, to jest zaradność.
To jest szczyt zaradności.
To jest zaradność, kolego. To jest za, to ci bardzo gratulujemy. Bardzo, bardzo, bardzo. I to, wiesz, nie, nie mów pracę. Ty sobie znalazłeś zajęcie, żeby się nie nudzić.
Zajęcie, tak, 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 bo można ochujeć siedząc na dupie.
<laughs> No to bra- kamrat, to brawo, słuchaj. Ale y, czy dostałeś jakieś oficjalne pismo, że oni cię zawieszają?
No. Tak, dostałem pismo, dostałem zawieszenie, odbyła się rozmowa dyscyplinarna i czekam na decyzję cztery tygodnie, ale niestety pan, który podejmuje decyzję, yy, się go zapytałem, czy on personalnie podnosi decyzję, podejmuje decyzję, go poinformowałem o odpowiedzialności za tą decyzję i pan się chyba rozchorował, bo czekam cały czas.
I co tam jest napisane? No. Mhm. Mm. Słuchaj, no powiem ci tak.
No.
Informacja twoja wywołuje u naszych kamratów na czacie duże uśmiechnięte emotikońskie mordy.
Co najmniej.
<laughs> Co najmniej.
No.
No dobra, dobra.
Fajnie. Dobra, trzymajcie się ciepło.
A, a, a dobrze, ale mam, ale mam teraz takie prywatne pytanie do ciebie. Jak ty się z tym czujesz?
Tak?
Jak ty się z tym czujesz?
Mi to lata i wisi, co oni tam. Ja wiem, co mogę, a czego nie mogę. Ja się przygotowałem, wiem, co robię.
A ile lat pracowałeś w Amazonie? Powiedz mi.
trzynaście ponad.
O kurwa.
No, ale już ja widziałem tą całą metamorfozę i, i już, już widzę, co tam jest za a, pralnia mózgów.
O, to, o, to oni nie mogą. To, to,
No.
słuchaj, to oni, ty jesteś dla nich, ty jesteś dla nich trzynaście lat pracownik, to oni mają poważny orzech do zgryzienia z tobą, chłopie.
Tak, to jest jeszcze stary kontrakt na starych warunkach i, i tak dalej. No oni mi mówili, że złamałem jakiś policy, nie? Ja im mówię, pokażcie mi policy. Oni mi pokazali plakat, który na ścianie wisał. To jest tak niepoważne, że, że, że to się w głowie nie mieści. Ja mówię, pokażcie mi policy.
Walcz, słuchaj, słuchaj, walcz, post, je, je, walcz do sądu, nie odstąp ani na krok wy...
No muszą mnie zwolnić, muszą mnie zwolnić najpierw.
No, to...
Tak, ja wiem, ja to, to przygotowany jest spis i jest...
Oni ci, słuchaj, na mojego, na mojego starego nosa, na mojego starego nosa i tyle co wiem, będą próbowali się z tobą ułożyć.
Na to też liczę. Na to też liczę.
Mhm. Ale pamiętaj, że... A...
Także parę zer tam, parę zer tam musi być dobrych.
Słuchaj, pamiętaj, że Amazon, uważaj teraz, co powiem, to jest bardzo biedna firma, która nie ma chęci zysku.
Bardzo wiem.
Ona funkcjonuje tylko z tą ideą, że ona chce uszczęśliwiać ludzi. I oni nie chcą zarabiać. Pamiętaj, oni nie chcą zarabiać, oni chcą uszczęśliwiać ludzkość. Zarobek, jak się przydarzy, to tylko przy okazji albo przez pomyłkę.
No tu cię, Wojtku, wprowadzę, przepraszam, że na ty, ale yy, wprowadzę cię,
Coś ty wymyślił.
Dawaj, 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 dawaj.
yy, wyprowadzę cię z błędu,
<laughs> No.
bo mają w założeniu dziesięć procent zysku rocznie.
No popatrz.
Minimum.
Oj, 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 oj.
Minimum. No. A taki burdel im się robi przez to, że sami nie wiedzą, w czym siedzą. Dobra, tym miłym akcentem.
Ale słuchaj, jak będziemy, jak będziemy przejmować Amazon, to tacy ludzie jak ty, tacy kamraci, będą nam potrzebni, bo jesteś fachowcem od Amazona.
Oj, nie wiem, czy warto to przejmować, bo tam by było tyle sprzątania, że to kurwa, nie wiem, czy ołowiu by starczyło.
No widzisz, są potrzebni fachowcy, widzisz? Popatrz, już pierwsza rada. Także ci, kamrat, dziękujemy. Bywaj. Wszystkiego dobrego. Czołem.
No, trzymajcie się.
Serwus. Cześć. Serwus.
Miłego wieczoru.
Miłego, miłego.